Trupa.
Nowa jest podobno taka słaba.
Jest słaba. Jako czar, twój. Albo po prostu oni mają nowe na którymś poziomie.
O, shit. Jak to Re? Ten level.
A, powinienem ja to otworzyć.
No, też problem. Mam trochę więcej kasy, ale następnym razem ty. Zapomniałem zupełnie. Jest jakiś zwój identyfikacji? No. Chyba nie ma.
Ja nie widzę. Kolcze buty. Powiedzcie, że to
O, jest, zwój identyfikacji. I mały talizman.
plus 1 do zręczności. Bomba.
Mały talizman. Plus 7 do życia. Super.
Z takim to już nikt nie podskoczy.
No ej, stary. Mam tyle życia. Mam go w pizdu.
Mana, mana, leczenie.
O.
Jeszcze leczenie.
No do 18 poziomu będę miał już, czyli następnego bodajże. Iron Skin. Do toporu się chyba do dziesiątki pakuje i wtedy już się idzie w te wszystkie skille fajne. Chain Boots of Dexterity. Ja mam... Nie, Crimson Boots. Nie, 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 nie. Chcę Chain Boots. Oh yeah, plus 1 Dexterity. A ty, topku mój, weźmiesz sobie, nie masz, bo to tak jesteś idiotą. Zapomniałem. Wybacz. Nie każdy jest tak doskonały.
<laughs> Autolance. <laughs> Autolance.
A, coś mi pękło w szyi. Dobra. Ty, tam jest jeszcze niezbadany tunel po drugiej stronie. Tylko sobie dodam więcej w siłę. Idziemy napipczać.
No, ostatnie pomieszczenie.
Wow.
O, co to ma być? Ej, się super, dzięki, dzięki ludzie.
What the hell? Jesteś za miętki, widzisz?
Nie, nie jestem za miętki.
Zaraz ci tam...
Wleciałem w stado żuków.
I co? Ja też. Zaraz ci otworzę portal.
No.
Już wszystko wyczyściłem.
Nawet nie miałem sposobności uniknięcia.
Jesteś...
No, siebie nie widzę.
Nie mogę nieść nic więcej.
Super. Wiesz co, chyba wszystko wyczyściłeś łącznie z moją sakwą.
Nie, leżała na ziemi.
Serio?
Tutaj leży, ślepu. Jesteś ślepy, tu leży. Pod filarem, no.
Nie było widać.
No, ty.
Laga miałem.
Pusto.
Chcesz, możemy skoczyć do miasta.
Yep. Czemu nie? Trzeba sprzedać stufa.
Jak ci mogę pomóc?
Wszystkie gówniane stafy. Kurczę, ta kula była dobra. Ma pole statyczne plus 2. Super. Sweet.
Złoty pas. O, 17% do regeneracji. Fajne. To lepsze niż kolejny pasek potionów akurat. Mi się życie samo regeneruje.
No kurczę, wątpię, czy w takim tempie, żebyś był niezniszczalny.
Nie, no i stary, ja już jestem niezniszczalny, nie potrzebuję za dużo.
O, napierśnik. Napierśnik, tak. Chcę mieć napierśnik. O, i jeszcze lepiej.
O, potrójny belt, widziałeś? A potem masz 5 takich pasków i w ogóle masz je do brzucha, gdzieś tak do piersi takie pasy same. I wszędzie potiony, jest jak Rambo.
Nawet nie możesz się schylać potem. Kurczę. Taki sztywny jesteś.
Damage reduced by 1. Kurde, ale super rzecz. Ona po prostu jest tak. Taka.
Mam złotą zbroję.
Schowam nie. Czaszka. I runy schowam.
W sumie też mogę to zrobić.
I fioletowej te. Ale mam tu same złote itemy. Ohoho. Chcesz jakiś item złoty?
<laughs> Jeśli coś dobrego. Jeśli masz to...
No ale nie dla ciebie.
No...
Dla innych tak, ale nie dla ciebie.
Jasne, super. To...
<laughs>
Raczej nie skorzystam, kurczę.
Czekaj, ja pierwszy...
Jasne, wskakuj.
A, nie ten. Fuck, coś ty wziął, cepie. Ręczny miecz. Ten. I biegniemy przez pustynię. Jesteśmy hardkorami. To znaczy ja jestem, a on nie, bo jest babą. A baba nie może być hardkorem.
Czemu nie? To jakaś reguła?
Daj się przelecieć tym pająkiem, to będziesz hardkorem. Albo diable. Chcesz być hardkorem? Daj się przelecieć.
Rozumiem, że ty się dałeś jako barbarzyńca.
Yeah. Znaczy jest hardkorem w starym sposób. O fuck. My tu ciupiemy z moim gościem. Jesteś tu niepotrzebny.
Ach, nie ten. Obrażenia od magii zmniejszono 1.
O, w tej...
Sweet. Trzeba teraz poszukać. O, tam jest przejście.
Jest przełęcz.
Suche wzgórze.
O, o, ale przez nich przeszedłem.
Te sępy, których nie da się zabić, kiedy fruwają.
Znaczy, ja nie mogę ich zabić. Bo mój gościu nie może machnąć toporem. Przecież lata metr nad jego głową. A ten topór ma z 2 metry, jak nie więcej. Kurwa.
O rany, ale u mnie wieje.
Kurwa. Więcej. Kurde. Złą identyfikację. Moje.
<laughs> Berdysz, kurde. Z tyłka chyba wyleciał. Sorry. Z takich kurduplów.
No. Ścieżka. O, resist cold. Nie wiem po co. Au. Ej, nazywa się Spearcat, a rzuca... Haha, to było dobre.
Badylami.
Nie no, rzuca jakimiś tymi.
A, o to chodzi. Tutaj wybuchowy mikstur.
To ma coś z dzidą związanego. Ja jestem kobietą. Trochę idę. Large charm.
A niech to.
O, kasa.
Gdzie byłem w tamtej chwili?
Ale kamień. Plus 3 do dexterity. Jej. Mam teraz większy niż attack rating.
Wow. Lag. A ja mam plus 28 większej wytrzymałości.
No.
Cool. Co to jest? Sala umarłych, tak. Wow, ale lag był. No i tam musimy iść. Sale umarłych.
Chodźmy do sali umarłych. O, nietoperze. A, klaua, ja.
Puste istoty.
Spieszają. A, tutaj są. O, ale zer. Tych latach.
Wow, ale to czarodziejka jest mocna. Złoto, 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 złoto,
Żydowska miszka.
złoto, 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 złoto. Zostaw coś dla mnie. Widziałeś, jaki tamten miał nieświeży oddech?
No.
Bleee.
O, poszliśmy w dobry tunel.
Kurczę, wygodnie.
To złoto.
Poty, poty do paska załadować.
Hop. Jesteś mój. O.
O, piękna nawalanka.
O shit.
Dobrze, że tu żuczków nie ma, ranek się cieszę.
No, są trupy, a żuki to jak trupy nie są. Przynajmniej w moim mniemaniu nie są.
By dali nieumarłe żulki.
Nieumarły żuk.
Haha, to był pomysł.
Dobra. O nie.
Są nadgnici tylko.
Śmierdzią tak.
Bo ja.
Śmierdzą. Musimy przez nie przejść. O. O, o. Nie, czekaj, czekaj. Kryształ. Jewel. Czekaj, nalej sobie picie. Wody? Którego godziny? Czekaj. Jesteś tani. Jak tam twoje... Nie, co było